Hej ludziska, witajcie w kolejnym odcinku z serii Day of the Zombie. Hej zombiaczek. O lol, czemu ty nie zginąłeś? Dobra. A fuck. Ogólnie mamy iść znaleźć jakąś bestii. Nie wiem, o co chodzi, ale... Ej, zaraz, zaraz, zaraz. Czy my tu nie byliśmy? Lol, to jest to sama miejscówka, gdzie byliśmy tym żołnierzykiem. O, tu jest chyba jakaś ammo. Nie, to jest health. Dobra, gdzie ja mam iść? Oh fuck, fuck, fuck. Fuck sake, fuck sake. Ej, gdzie ja mam iść? Chyba źle ja poszedłem. Demet, nie wiem, gdzie mam iść. I powiedzcie mi, kim jest ta Bessie, goddammit? Trollolo, gdzie mam iść? Nie tutaj. No gosh. No kurde, tą bronią już headshotów się nie strzela takich fajnych. Ale tu mam ammo, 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 ammo. Okej. Powinna to gdzieś być droga. Tak, przynajmniej mi się wydaje, goddammit. Chyba że po prostu mam wejść tu. Ale wątpię. Nie. Aha, tu jest droga. Find Bessie. Tak, to jest to miejsce, gdzie byliśmy tym żołnierzem, naprawdę. Nawet widzicie, niektóre trupy jeszcze są nieżywe. Już nie ożywają, także... To jest to miejsce.
Things like fire.
Oh fuck. Fuck.
Dobra, heady. 3 headshoty, wow. Nowy rekord mój w tej grze. Ilością headshotów pod rząd. Może troszeczkę być przycięć, przepraszam was bardzo za to, ale aktualnie gra typu MMORPG mi się pobiera, what the fuck, jakie tutaj są zombiaczki, WTF. Jeśli chodzi o jaka gra, nie wiem, czy słyszeliście o grze, która się nazywa Lineage 2. Bardzo fajna gra MMO, naprawdę polecam, tylko jest jeden problem, ponieważ bardzo dużo zajmuje.
Oh, Bessie. Did you miss me?
Co to jest Bessie? No cóż. What the fuck? No dobra, to może być Bessie, mi to pasuje. Shotgun. Czemu nie? Gdzie my mamy iść? Na górę? Nie. Czekać, zobaczymy, czy mogę jakoś pod... Nie, nie można. Myślałem, że mogę jakoś rozjaśnić tę grę, ale nie mogę. Cóż, idziemy dalej. Aha, tutaj jest zejście, spoko. Hej, zombie. What the fuck, jaki to ma... Jaki to ma power? Fuck you! Kurde, biegniemy, biegniemy, biegniemy! Za nami pewnie chmara zombiaczków. Pewnie stąd wyleci. A nie. Oh yeah. A, jakie lubię takie bronie. UPK, motherfucker. Następna. O, to był piękny head. Ja nie mogę. Hej. LOL! Gościu, nie strasz mnie tak.
Aha, czyli teraz już mamy się tylko wydostać stąd. Wow! Dwóch za jednym strzałem. To jest skill. To jest czysty skill. Trollolololololololo. Fuck. Nie, też dwóch. Ta, teraz żadnego. No cóż. Już koniec rozdziału? No cóż, także szybko to było. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, oglądania kolejnych odcinków Day of the Zombies. Na razie.